Króciutko o punkcie szczepień. Planujemy uruchomienie 19 kwietnia. Jesteśmy wczoraj po dużej, dużej naradzie takiej technicznej w tej chwili. No, podzieliliśmy się niejako jak na podzespoły, czyli ludzie od techniki, od zagospodarowania tego miejsca, przygotowania do odbioru, bo przypomnę, że ten punkt musi być odebrany przez sanepid, zanim ruszymy z akcją szczepień. Grupa, która zajmuje się wyposażeniem tego punktu, bo będziemy musieli i to już z pełną świadomością, gdzie samorząd będzie musiał wziąć na swoje barki chociażby zakup komputerów, bo będą tam potrzebne, zakup sprzętu, wyposażenia. Część oczywiście czego wyposażenia mamy, więc trzeba go będzie przemieścić. Kwestie organizacyjne, no dziś rozmawiałem rano z policją, za chwilę będę rozmawiał z dowódcą garnizonu w sprawie porządkowych spraw, bo chociażby w mediach można zobaczyć, co dzieje się czasami na Netto Arenie i jak wyglądają te kolejki, więc te wszystkie sprawy porządkowe musimy załatwić. I najważniejsza rzecz to czekamy na rozporządzenie, które ma się ponoć ukazać w piątek. Ja wczoraj rozmawialiśmy wczoraj z wojewodą na wideokonferencji na ten temat, czyli rozporządzenie, które określa wymagania dla tych punktów szczepienia masowego, bo dla nas to jest, wbrew pozorom, może to są szczegóły, ale dla nas to jest niezwykle ważne, ponieważ na dzień dzisiejszy osoba, która aplikuje szczepionkę, musi mieć specjalny certyfikat. A to są proste zastrzyki domięśniowe, wbrew pozorom, więc kwestia chociażby na to, żeby w tym tygodniu, który nam został, ewentualnie doszkolić personel, który będzie te szczepienia robił. Nie ukrywam, że tutaj bardzo dobrze nam się współpracuje z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową, z panem rektorem Kuriatą, jeśli chodzi o zabezpieczenie personelu, bo to będą studenci piątego roku studiów magisterskich pielęgniarstwa. Ja przypomnę, że to są już pielęgniarki, które mają licencjat, więc jakby mają wszystkie uprawnienia związane z aplikowaniem tych szczepionek. Natomiast właśnie to są takie drobne szczegóły, które mogą nas wstrzymać. Oczywiście czekamy na lodówki, bo to jest taki drugi element, który jest niezwykle, niezwykle ważny. Może wygląda no bardzo nieistotnie, ale to są specjalne lodówki z monitorowaniem temperatury w środku i tak dalej. No wiadomo, że jeśli są jakieś zakłócenia, to te szczepionki ewentualnie muszą być poddane w tym momencie utylizacji, ponieważ nie nadają się Do użycia i tutaj te specjalne lodówki też czekamy na potwierdzenie dostawy i myślę, że na 19 będziemy gotowi. Założenia są takie, że to jest między 500 a 800 szczepień dziennie. Taka musi być wydajność punktu, natomiast już jak będziemy naprawdę przygotowani pod względem już na 100% pod względem organizacyjnym, to oczywiście oddzielną konferencję na ten temat zrobimy. Planujemy, żeby ten punkt był bądź od poniedziałku do piątku, bądź od poniedziałku do soboty przez 10 dni dziennie, 10 godzin dziennie czynny, tak żeby z jednej strony wyszczepić jak najwięcej osób, a z drugiej strony, żeby też nie było takich dużych kolejek.
Przez 10 godzin.
Ale to wszystko zależy też od dostępności szczepionki, jak ta dostępność będzie wyglądała. I myślę, że tutaj te kwestie, sporo kwestii organizacyjnych, bo to jest, szczerze mówiąc, to jest otwarcie nowego podmiotu praktycznie. Od zera, kwestie dostępności do slotów, tak zwanych slotów, przepraszam, że ja używam, a wszyscy tak używają, inaczej już w tej chwili nikt nie mówi, ale tak zwane sloty w Narodowym Funduszu Zdrowia, czyli możliwość we współpracy z Polikliniką Koszalińską zamawiania tych szczepionek, ale jakby też oddzielnie niejako dla punktu szczepień masowych, bo tą opiekę merytoryczną będzie poliklinika sprawowała. Kwestie dostępności do slotów czasowych w NFZ-cie to jeszcze jest przed nami, bo to musimy uzgodnić już na poziomie NFZ-u i wojewody. Zresztą proponowałem wczoraj, żeby już właśnie na następnym spotkaniu był przedstawiciel NFZ-u, żeby te szczegóły związane już z samym uruchomieniem, żeby te szczegóły już omówić, przede wszystkim dla tych, którzy się zdecydowali na to, że tego typu punkty uruchomią, a przypomnę, że dołączyło Darłowo, Kołobrzeg przez święta, Szczecinek, więc w regionie trochę tych punktów będzie i myślę, że to lepiej jest załatwić wcześniej niż na ostatnią chwilę, bo po kilku dniach możemy mieć po prostu potężny bałagan, jeśli chodzi o identyfikowanie tych, którzy podlegają szczepieniu, bo poliklinika szczepi i to nie jest 30 szczepionek dziennie, tylko <coughs> oni szczepią znacznie więcej, no z racji swojej funkcji chociażby, bo szczepią mundurówkę, szczepią naszych nauczycieli i szczepią tych normalnych pacjentów, których mają u siebie zapisanych w tych wielkościach, które w tej chwili obowiązują. Więc takie organizacyjne sprawy to cały przyszły tydzień jeszcze przed nami, myślę, dosyć ciężkiej pracy sporej grupy osób, które się tym zajmują.